Saudyjska też się mocno tutaj odbija. Oni się też biją tutaj z R P A teraz. Arabia Saudyjska kontra R P A. No ale Hiszpania sobie z tym, z tą Arabią Saudyjską nie poradziła. Teraz tutaj wspólnie atakują. Hiszpania wraz z R P A tutaj atakowali. No ale Hiszpania też jest tutaj już podbijana. Wydaje mi się, że ten teren zaraz tracą. No jak Hiszpania sobie z tą, z Arabią Saudyjską nie radziła, teraz Hiszpania jest mniejsza w ogóle od Arabii Saudyjskiej, no to R P A musi sobie tutaj po prostu poradzić. Tak samo było na wojnach na Bliskim Wschodzie, jak ten, jak Arabia Saudyjska sobie z Jemenem nie radziła, to szybciej do Jemenu doszedł Kazachstan i po prostu ten, ten Jemen dobił. No i tak samo się dzieje tutaj. Hiszpania sobie nie radziła z Arabią Saudyjską, to tutaj szybciej R P A przyszło do Arabii Saudyjskiej niż Hiszpania podbiła tą Arabię Saudyjską. No i Hiszpania upada, ostateczna wojna to jest R P A kontra Arabia Saudyjska. No i wydaje mi się, że tutaj R P A już po prostu tą Arabię, Sau-, Arabię Saudyjską dobije, ale ja tutaj posiedzę do samego końca, bo tutaj jeszcze się jakoś bronią, próbują się jakoś bronić. Jak to Arabia Saudyjska wygra, to to będzie nieprawdopodobne. Jeśli chodzi o złoto, no to Ar-, Arabia, to R P A ma trochę więcej złota, więc wydaje mi się, że tak na pięć sześć wojen mogą ich tutaj podbić. Ale to też chodzi o zdolność bojową, ale zdolność bojową to oni powinni sobie po prostu poczekać na nią. No, teraz mają lepszą zdolność bojową i to widać. No i tutaj są atakowani, ale czy mi starci, starczy sił, żeby tutaj do-, dobić Arabię Saudyjską? No i nie starczyło. Tu jeszcze Arabia Saudyjska ma jakieś tereny. Tu jeszcze Kuwejt mają, ciekawe. No i Arabia Saudyjska znowu się tutaj broni. To jest sześć do trzech, już pięć do ilu? Do trzech, no więc R P A powinno tutaj móc zaatakować. Tutaj się jeszcze jakoś powoli wbijają. No to jest piętnaście tysięcy złota i trzy zdolności bojowej. Nie, to jest już dziewięćset, aha. No ale i, to, i tak Południowa Afryka ma o wiele lepszy tutaj przychód. Ale też więcej wydają na wojnę w sumie. Ale dobra, teraz znowu coś atakują. No i znowu rozejm. No w sensie to jest raczej wiadome, że tutaj chyba R P A wygra. I niby mógłbym tu już tutaj zakończyć, powiedzieć, że R P A wygra, ale tutaj chcę posiedzieć do samego końca. Bo Arabia Saudyjska póki jest w grze, to mają o co walczyć. Okej, już nie mają złota. Czy im się uda przejąć Arabię Saudyjską? Czy uda im się przejąć ich stolicę? Nie. A czy teraz? Udało im się. I dostałem achievement. Zacznij symulację z pięćdziesiąt plus państwami i musi zostać tylko jedno. No i świetnie. R P A tutaj wygrywa.